Mm, na giganta mam jeden czterdzieści plus minus, dwa razy więcej run. Ale patrzę, co jest... Wiesz co, kwestia, kwestia z teamem na smoka jest taka i zwłaszcza w tym teamie um, Verde, Loren, Chilling, Spectra jest to, że te moby można poprawiać tak na dobrą sprawę w nieskończoność. Wiesz, zaczynasz od jakiegoś chillinga, który ma plus siedemset, osiemset, dziewięćset ataku, później z biegiem czasu dajesz mu, nie wiem, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, a na końcu jak już masz na przykład wieże zrobione versus, znaczy jeżeli chodzi o defense, o H P, o atak i tak dalej, o speed, kończysz na chillingu, który jest stricte D P S-ową wersją, czyli ma tam, nie wiem, pięć sześć tysięcy hapsa i tysiąc osiemset ataku, dobry crit rate i tak dalej, dajesz mu stricte D P S-owe runy, nie? Ta sama sytuacja jest w przypadku Verde. Um, Verde na początku może być supportową wersją i dosyć szybką, a z biegiem czasu dajesz mu stricte D P S-owe fat runy, nie? Takiego, tak jak na Lushena, sto procent crit rate plus masa crit damage'u, masa ataku i tak dalej. I kończysz na półtora minutowym teamie, nie? Także to jest jakby ta droga niestety, jeżeli od razu nie masz run na Trikaru i nie chcesz na przykład robić Trikaru, jest dosyć długa, nie? Ale ważne jest to, żeby po prostu go robić i skutecznie, możliwie jak, naj, jak najwyższa skuteczność, żeby była, czyli w granicach stu procent, najlepiej sto procent, bo wtedy nie tracisz energii, nie? Pewnych rzeczy nie przekroczysz na razie. No to jest, to wynika z jakości run, z wież i tak dalej. Ale być może, być może po prostu na spokojnie sobie tym teamem wyfarmisz odpowiednią ilość guardów, które da ci możliwość zbudowania trikaru, jeżeli będziesz chciał, nie? No, no i tyle, wiesz, i lecisz, nie? A gdzieś tam może po drodze spadnie z laba jakieś determination, albo przy okazji farmienia best, bestii, no. Mm, spadną jakieś determination, które ci uzupełnią całe sety, także, znaczy cały team. Także no niestety, no ta, tą drogę przechodził każdy, od długiego teamu po średni team do szybkiego teamu i ludziom to zajmuje, wiesz, bardzo długi okres ogólnie. Łatwo jest patrzeć na endgame'owe konto i stwierdzić, też bym chciał taki, taki, taki team. No, no nie da się tak, <laughs> kurwa, nie da się, nie? Także powoli wszystko, spokojnie, będzie dobrze. Jeżeli teraz ci to lata i nie ginie, no to to jest już zajebiście dużo. No dokładnie, ważne, żeby, wiesz, ważne, żeby kryształy spadały w dół, żeby farma leciała. Um, a to wszystko z biegiem czasu będzie się usprawniać. Priorytetem będą raczej teamy na S B przede wszystkim, żeby robić kontry, później żeby robić większe kontry, później żeby robić top kontry i mieć więcej krysi, żeby móc jeszcze więcej farmić, bo ja ci powiem, że free to play i tak bez problemu dwu i pół minutowym teamem spalisz wszystkie kryształy. Także nie ma problemu. Jak będziesz miał trikaru, to będziesz palił je bardzo szybko i pół miesiąca nie będziesz miał co robić, nie? Także...
Raszowanie z jakimiś super szybkimi teamami ma sens. Ogólnie, jeżeli chcesz fizycznie zmniejszyć sobie zużycie czasu dla samej gry, to jest jeden z powodów, ale często to będzie opłacone czymś w innej, innej kwestii, nie? W innym aspekcie gry. Także moim zdaniem farmienie takim prostym teamem z bardzo średnią jakością run i przerzucenie fokusa na S B, G W, czy tam areny, czy cokolwiek innego, co ci tam się podoba, jest najlepszą opcją i spokojnie sobie przydziwić przy tym dłuższym teamie przez jakiś czas. Mm, nawet jakby to miało zająć, nie wiem, rok czasu, no to za, za rok czasu będziesz miał już dużo szybsze, dużo szybszy ten team z tytułu tego, że będziesz miał wszystkie wieże skończone, będziesz miał lepsze grindy, będziesz miał wszystko lepsze po prostu i jakby ta twoja średnia jakość run będzie wyższa, jak teoretycznie dobre runy, które w tej chwili możesz, dobre takie bardzo w cudzysłowie, które masz na smoku, one z biegiem czasu staną się bardzo słabe albo średnie, bo będziesz miał dużo alternatyw i będziesz mógł sobie przebrać to po prostu też w inny sposób, nie? Zdecydowanie lepiej byłoby się skupić na Bailu, prawdę mówiąc, eee, B J teamie w pewnym momencie i olać team, na który, w którym farmisz runy aktualnie, nie? Pójść na jakiś czas na Necro, um, albo na Karzan, na D H, sfarmić sobie odpowiedni set dla, do B J um, i niespecjalnie próbować przyspieszać smoka, wiesz, przez kurwa następne nie wiadomo ile czasu, bo będziesz po prostu ten czas marnował. Dobrze, i teraz na koniec poproszę Violent Speed legendarny, taki jak wczoraj z rajdu. A zaraz wam pokażę runkę, którą wczoraj e, zupgrade'owałem już troszeczkę. E, ale jeszcze potrzebuję gema na H P, na tą runę, żeby ją skończyć. Z którym jest trochę problem.
Can I be your star tonight?
Ale wczoraj sobie rajduję, rajduję i nagle Violent Speed, legendarny grind. Ok. Weźmy sobie shield. Dobrze, krab. Pokażę wam tą runkę, którą wczoraj zupgrade'owałem troszeczkę. To jest Violent, który jest na Zairosie i to jest bardzo dobra runka. Bum, dwadzieścia siedem speeda. I weszło za pięć oczywiście, także to jest kurwa piękne. I resistance będzie wymieniony na H P, nie? Także całkiem spoko runka. Całkiem na jakąś barbarkę albo na coś, nie? Myślę poleci. Może na sawanę nawet, zobaczymy. Ja zainstalowałem Conana, kurwa. Conan już jest zainstalowany soft, także muszę mnie nauczyć wszystkiego, kurwa. Ale to trochę później ewentualnie. Coś poleciało w gildii. W ogóle to, co oni tu zaczęli napierdalać runami wczoraj, to aż mnie głowa rozbolała. O, Vera, double, dubla za runka chyba.
Pojebało was z tymi runami, Luke. Kurwa, pojebało was. Luke to chyba ze trzydzieści run wbił na piętnaście. I to nawet sporo takich ciekawych rzeczy. Ja muszę wykorzystać te Power Up Stone, ale to chyba będzie... Mm, to chyba będzie... E, chyba będę wbijał tylko Re-Up Targety na piętnaście. Bo nie mam za bardzo nic ciekawego w tej chwili, co byłoby godne. Chociaż zaraz wam pokażę jeszcze jedną runę, którą wczoraj wbiłem. Pokażę wam tą runkę drugą, którą zrobiłem wczoraj. I to też jest... Y, To też jest slot trzeci, Property. O, i to jest shield. I to jest shield. I to jest runa, która mnie generalnie interesuje mocno, ale tu będę musiał crit damage wymienić prawdopodobnie za H P też. Także to jest też całkiem spoko runka. Ona może być na jakiegoś galeona czy coś, nie? Um, no i ona... Albo na coś innego, obojętnie, na coś szybkiego, nie? Także to jest generalnie moja prawie najszybsza runa, bo kolejna ma dwadzieścia osiem i ta ma dwadzieścia dziewięć, także to jest moja trzecia najszybsza runa ze wszystkich run, jakie mam na ten slot. Także to jest zdecydowanie upgrade, nie? To jest zdecydowanie upgrade dla konta, także spoko. Mm, czy da się zrobić B J Team bez robienia Necro? Tak, da się zrobić B J na fatalach. Da się zrobić B J spokojnie na fatalach, ale będziesz potrzebował Wille przede wszystkim, nie? Będziesz potrzebował Wille, także w jakiś sposób nie obejdzie się bez robienia Necro w ogóle. Wiesz, o co chodzi. Ale jeżeli chodzi o set dla... dla... Mm, dla Bale'a, jak najbardziej da się zrobić na fatalach. W przypadku fatali to atak jesteś w stanie spokojnie wywindować grubo ponad dwa tysiące. Grubo ponad dwa tysiące plus, nie? Wiesz, jeżeli miałbyś bardzo dobre runy, super dobre runy, broken, to jesteś w stanie Broken Will nawet zbudować wystarczającego Bale'a, nie? Też kwestia jest taka, że jeżeli będziesz rajdował z troszeczkę silniejszymi ludźmi na, przy-, ludźmi na przykład, jeżeli będzie możliwość, no to możesz troszeczkę sobie oszukać, nie? Jakbyś miał stały team taki, że... Ale twój team musiałby dobrze działać w tej, w tej części speed tunowa, jeżeli chodzi o speed tune i tak dalej, o, o survi, żeby tam wszystko działało pięknie. Mm, to powiedzmy, że dałoby się to trochę naciągnąć, nie? Ale zdecydowanie to będzie za mało ataku, żeby cokolwiek zrobić, bo ty plus tysiąc sto ataku to jest za mało, to jest za mały damage. Jeżeli wycisnąłbyś, jeżeli wycisnąłbyś tysiąc siedemset plus tysiąc osiemset, spoko, nie? Można już coś myśleć. Eee, można się świadomie rzucić na Karzan na jakiś czas, nie? To i tak się przyda do Fadlushena, do Kali, do...
Sniper, kurwa, Water, yy, Covenant i tak dalej, może do Zairosa, może do czegoś tam. Yy, wiecie, no różne kwestie można później wykorzystać te rage, które nam ewentualnie tam gdzieś tam polecą. Chociaż z drugiej strony kwestia jest taka, czy chcemy faktycznie tak dobre rage teraz już, bo do B J-a nie potrzebujemy Ancient Rune, nie? Wystarczą nam zwykłe rage, a i tak będziemy potrzebować Willy z Necro, także moim zdaniem lepszą opcją byłoby farmić na przykład Second Awakeningi na początku, które będą potrzebne, które będą niezbędne w przyszłości. Nie robić na razie Karzan i olać Karzan, a farmić faktycznie Necro, nie? Także... Czy to mogłoby być B J, znaczy Necro B dziesięć? Mogłoby być, jasne. Ludzie przez sześć lat farmili B, B dziesięć i, i jakoś udało im się runy wyfarmić, nie? Także dopóki nie jesteś w stanie farmić B dwanaście, no to farm sobie trochę niżej albo spróbuj się sfokusować na właśnie na B dwanaście, jeżeli jest taka możliwość. Nie jest to trudne, Necro moim zdaniem jest najłatwiejszym dungeonem akurat do ogarnięcia, także. Bez many ciężko, no to trzeba zacząć oszczędzać, no. Trzeba zacząć oszczędzać. Ewentualnie Will na Elunie, tak, no albo farmić sobie spokojnie Second Awakeningi. Jak sfarmisz Second Awakeningi, to idziesz na runy, na D H e, i idziesz na Necro, żeby skompensować, żeby skumulować szanse na pozyskanie Willi i, i Rage'ów, nie? W jednej chwili. Także tu zyskujesz grindy, już y, potencjalnie metagame'owe runy na Eluni, albo nie wiem, albo na Lumel. Moim zdaniem Lumel nawet chyba byłoby fajniejszą opcją, szczerze powiedziawszy, bo, e, bo zestaw jest bardziej uniwersalny globalnie dla konta, to znaczy Destro Guardy są bardzo zajebistą opcją. E, tu mamy Despy i Wille, a reszta to jest taka, oczywiście tam chyba są Endury jeszcze, one też są spoko, nie? Musi wam dużo dobrych run dropić, skoro many nie macie. No dokładnie, dokładnie. Nie wiem, ja przez trzy dni sfarmiłem trzydzieści milionów, no. I nie poleciały mi runy godne uwagi poza tymi dwoma, które wam pokazałem. Także nie wiem, jak wyfarmicie te runy, kurwa. Nemezisy, okej, Nemezisy. To są dobre runy. W sumie... W sumie ciężko wy, wygrać, wy, wybrać, nie? Ciężko wybrać. Ehm, moim zdaniem, jeżeli mamy, chcemy ubierać Lajkę Garo, no to fajnie mieć... Fajnie, moim zdaniem Endur jest lepszy od Guarda, tylko że Guard ma szersze zastosowanie, bo Guard może być użyty na D P S-ie, stricte nukerze, a, a może być również użyty na supporcie, jakimś heavy, heavy tank, wiesz, mobie sto procent resistance czy coś tam. A jednocześnie możesz budować Bulldozera, Coopera.
Ramahana czy inne dziwne rzeczy, nie? A Endure? Oczywiście możesz go użyć jako broken, nie? Jasne, zawsze, ale to każdy set możesz użyć jako broken, nie? Ale Endure jest o tyle zajebistą opcją, że dużo łatwiej jest uzyskać sto procent resista na mobach, które muszą być wystarczająco tanki i jednocześnie mieć sto procent resista, co jest niezastąpione w tym przypadku, jeżeli chodzi o ten, o ten set, nie? Endure jest super ważnym setem, kurwa, super pomaga w pewnych rzeczach. No ja mam do dzisiaj Talka cały czas zbudowanego na dwa razy Endure Will. Bo nie mam takich run, żeby wycisnąć na innych setach na Violent sto procent resista w tej chwili. Może bym miał, ale nie miałbym ich wolnych, nie?
I'll be there for you. Down your guard.
Także w ogóle ciężko jest sklasyfikować, który set jest ważniejszy, który jest mniej ważny, albo który jest równy sobie, który nie jest równy sobie, nie? Tak w niektórych przypadkach jest bardzo ciężko to robić, bo Guard ma super dobre zastosowanie jako pierwszy set na przykład przez długi okres na Bulldozera czy Coopera, mm, który wciąż wystarczy, żeby zabić praktycznie wszystko, nie? Wiadomo, że nie zbudujemy takiego potężnego nuka na guardach jak na rage'ach, nie? Ale, ale wciąż to będzie set, który wystarczy do bardzo dług-, przez bardzo długi okres. Co ciekawe zresztą ten... Ee, osiem na dziesięć. A. A, no to jak baba, to już wiadomo, dlaczego tyle many. <laughs> Kobiety są z, z założenia bardziej o, o, ogarnięte, jeżeli chodzi o oszczędzanie. Także wiecie, tu mamy przejebane, nie? Faceci są rozrzutni, kurwa, niestety. Ale to, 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 wiecie, to dobrze, no to dobrze. Tylko po co ta mana, nie? Tylko po co ta mana tak naprawdę? No dziewięćset milionów po co? Jakieś wyścigi są? Kto więcej many zbierze, czy co? Właśnie odnośnie S B, jak grać na speed teamy, bo wątpię, bym był w stanie szybszym był, był od nich. Bym był szybszy od nich. Wiesz co? No to zależy, zależy na jakie teamy. Zależy na jakie teamy na przykład. Wszystkie Iris teamy, nie? Możesz być pewny, że od wszystkich Iris teamów twój Swift będzie lepszy. Bo nawet jeżeli Iris będzie na Swiftach na przykład, co nie ma sensu, to ona ci wtedy nic nie robi. A jeżeli obok nie ma attack bar boostera, to możesz nawet jej, jej dać turę, jeżeli będziesz wolniejszy. Nie ma problemu, nie? E, wszystkie Orion teamy, no to to już wiemy, nie? Że Orion może zrobić wszystko, ale równie dobrze możesz iść Orion versus Orion bez speed buffera Swift. Możesz go... Jesteś przekonany, że go wyści-, wy, wy, wyprzedzisz zawsze praktycznie, no bo nie masz speed, speed, speed leadera. Ale możesz iść też Cleave'em, nie? Pamiętajcie, że Orion jest... Orion tak na dobrą sprawę to jest albo zazwyczaj cztery versus trzy, albo trzy versus dwa z twojej strony, nie? To znaczy Or-, Orion potrafi zrobić wszystko, albo potrafi zrobić kompletnie nic, nie? Także jak Orion nic nie zrobi na początku walki, to jest tak, jakbyś walczył dwa versus trzy, jeżeli jesteś w stanie coś szybko zabić, nie? E, I no są różne opcje tak naprawdę. Druga tura prawdopodobnie często będzie lepsza, często będzie gorsza, nie? Możesz wykorzystać speed leaderów elementalnych, nie? Czyli takich, które dają ci wyższy speed boost jak normalny, globalny lider. Także Najp- najprostszym, super prostym teamem, który...
Creeping, please don't let it show.
A, a jakiś team taki startowy na granie S B? Wiem, że za dużo zależy od... Tak, generalnie jeżeli chodzi o niski rank, to są takie teamy oczywiście, one są bardzo dobre. Jednym z nich to jest oczywiście Bernard, Kuna i Lushen. I to jest bardzo, bardzo dobry team, nie? Tym bardziej, że, um, tym bardziej, że możesz ubrać sobie Lushena na zero speeda, dając mu możliwie naj, najsilniejsze runy, jakie masz. A na Bernardzie przerzucasz albo trzymasz najszybszy set, który daje ci automatycznie jakby przewagę, jeżeli przeciwnik nie ma speed leadera, bo no, bo Bernard ma wysoki base speed, jednocześnie trzydziestoprocentowy attack bar boost, nie? E, na pewno drugim to jest Dozer, Cooper i Mesity, który jest absolutnie... Ale będziesz miał, ale będziesz miał, spokojnie, to nie jest kwestia, że teraz może nie masz, ale będziesz miał. E, kolejnym teamem, który jest super dobrym, to jest Dozer i Mesity Cooper, który jest po prostu zajebisty na maksa. No i trzecim teamem to jest, jeżeli masz te dwa moby, to je możesz też rozdzielić, bo możesz użyć na przykład Kumun i Meseti Dozer, albo Kumun Cooper i Meseti, nie? I to są super proste teamy. Super, super proste teamy na początku, które moim zdaniem każdy powinien automatycznie, o których każdy powinien automatycznie myśleć, jak zaczyna walki na S B, jak chce zacząć robić S B. Czyli Bernard, Lushen, Kuna albo Tion, jeżeli masz Tiona. Eee, z biegiem czasu bierzesz sobie na, na tą Kunę czy na tego Tiona fighty i będziesz miał powiedzmy te dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści speeda, trzysta speedowego Bernarda i masz free win na G jeden, nie? Drugi to jest... E, aha, jest jeszcze jeden super zajebisty team, ale to nie jest speed i to jest team, który Pablo za każdym razem, jak jest jakieś G W czy coś na, na streamie, to on mówi, kurwa, bierzesz Loren, Fran plus D P S. My gramy Lajką, bo Lajka jest super fajną opcją, ale jeżeli nie masz Lajki, to może być to oczywiście Teomars, może być to każdy inny nuker, nie? Może to być e, jakiś Beast Rider, jeżeli ci poleciał po drodze, to będzie prawdopodobnie zajebista opcja. No może być to, to może to być co chce, może, co chcesz, może to być Chow, może to być co kurwa chcesz tak naprawdę, może to być nawet Kaki, nie? W tej sytuacji. Nawet może to być Kaki, bo Kaki to jest w zasadzie albo jed-, jakiś w ogóle z tych, z tych nowych mobów, bo one są całkiem łatwe do ubrania i, i super easy win. Loren, Fran plus D P S, nie? I masz w zasadzie trzy teamy czy cztery teamy, które dają ci cztery free winy na, na S B na początku.